Cześć, dzień dobry. W drugim odcinku drugiego pokolenia Różnic w drzewie genealogicznym. Dzisiaj mamy Dzień Miłości i jak się uda, i jak się uda, to będzie również bal maturalny. Jak tam wszyscy lekcje odrobili? Tak, lekcje odrobione. Tutaj nie, więc może jeszcze zdążysz odrobić lekcję. Ty nie odrabiasz lekcji, bo ci są niepotrzebne. I ty, Hiacyncie, też odrób lekcję. O, jeszcze ważna sprawa. Bardzo ważna sprawa, bo jak jest bal maturalny, to ja przecież mam partnerów na bal y, dla moich simów zrobionych. Y, wrzuciłam wezwanie na zabudowane w The Sims, y, grupę na Facebooku i tam było wyzwanie na stworzenie partnerów na bal dla moich simów. Także teraz ich e, sobie wygeneruję, że tak powiem, do gry. Będą już e, w mieście gdzieś sobie, gdzieś się ich zamelduje, gdzieś sobie będą żyli. Tak, e, to są simy od Adriana. Tutaj widzę, że mają bardzo wąskie podbródki, więc je delikatnie będę musiała poszerzyć, bo moje simki też mają wyjątkowo wąskie. I żeby dzieci nie wyszły dziwadłami, to je odrobinkę zmodyfikuję. I druga simka, Martyna Kijek od Luizy. Tutaj też dodam jakiegoś skina i rzęsy, ponieważ nie gram na tych. Twarzochodź. Podbródek widzę też bardzo wąski, ale Hiacynt ma trochę szerszy, także wydaje mi się, że w razie czego nie będzie z tym problemu. Jakiś skin, który piegów nie zdejmie. Ten może być. I soczewki jeszcze dodam. I ona tutaj zamieszka w Tartosie, tylko u kogo? Do kogo ją? To Adamiec. Ją domelduje. Prowadź się. I tak, jest godzina prawie ósma, więc wy dwie pójdziecie poszukać kawalerów na bal maturalny.
Wasi kawalerowie do wzięcia są tutaj. Nazywają się bal maturalny. Nazywacie się bal maturalny. Da się to zmienić? Halo? Nie da się. No trudno. Maja i, i Laura. Jak wy się brzydko ubrałyście? Proszę się przebrać. Zapukaj do drzwi. Nie, nie lubisz. W ogóle co to ma być? I czemu wychodzicie w torbach na głowie? Idziecie dzisiaj do szkoły. Dzisiaj bierzecie sobie wagary. Zabawne powitanie. A ty? Też zabawne powitanie. Dlaczego wy macie torby? Jakie są lokalne plany? Nie historii mi... O nie. E, no dobrze, trudno, będziecie z torbami na głowie. Zapoznacie się tutaj trochę. Dzień Miłości, więc idealny czas. Czemu ty jesteś smutna? A ty też jesteś smutna? Nie jesteś smutna. Włożysz znak zaproszenia na bal maturalny i tutaj się zapoznacie.
Yabrno Darza.
O, super, jesteś flirciarska, to możesz zaprosić do patrzenia w chmury.
Arena. Floy Bashar.
Będziesz z nim flirtować. Zrobisz też znak zaproszenia na bal maturalny. Tutaj sobie z nim jeszcze porozmawiacie o dzisiejszym święcie miłości. Gadka na podryw.
Flava.
Co tam jeszcze?
Nene. Eh, Gobi Gob.
Rozmawiaj o zainteresowaniach.
Vaco Vanilla Frost.
Nie odbierajcie telefonu od dyrektora.
With name no.
Możesz poprzechwalać się figlowaniem. Możesz objąć i wręczyć różę.
Glimpa.
Tobie jak idą relacje?
Suza. Wingle Zib.
Masz ten zaproszenie zrobione?
Ah, Deep.
Zabawne, autoironiczny dowcip.
Torpedo.
Rozmawiaj o zainteresowaniach.
Grabby?
Możecie romantyczne?
<laughs> Oh, Yibs.
Oj, biedna.
Buna, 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 Buna.
Lubię, nie lubię i zapytaj o zawód. Skończyłaś robić znak?
Shalbo.
Super.
Oh, Noosh.
Myślę, że to odpowiedni moment, żeby zaprosić go na bal maturalny.
Oh, Amfloy.
Nino Chasa.
Bal maturalny?
Way Bo. Pima? Blashu Organor. <laughs> Daba Yaba.
Okej. Zaproponujesz pójście na bal.
Bobe Sanguinario. <laughs> Scoofa.
Follaroo Barrick. Oh, Ulak.
Oh.
Yemful Apal Chapa.
Możesz jeszcze z nim porozmawiać o deszczu i co, zgodzi się?
Arg.
Gorshi Shiv?
Nabatani.
Super, zgodził się. To teraz jeszcze ty musisz poderwać sobie
Abgor. Wanj.
Boy.
Siska Thanika.
kawalera. O tak.
Nabatani.
Już możesz, tak, możesz zapytać o zainteresowania w zakresie Barabara.
Yeah.
I możesz mu co? Czapeczkę z misiem wręczyć e, ten w
Uh.
Orbaline.
prezencie.
Uh-huh.
Yambara. Inar.
Opowiedz śmieszną historię.
Darvin. Walla.
Wanjini. Gasha Quibs.
Romantyczne. Publicznie wyznaj miłość.
Orb. Himna Vazib.
No dawajcie, niech tam wam się troszkę flirt podniesie.
Ah. Grovel Nurksdery. A farm. Boo.
Romantyczna relacja.
Honka. Vazi. Schwabi Frong Fanaj. Yumba. Wagrav. Uh-huh.
Uh, Punk.
Ojej, to było smutne, przykre.
Kazoo. Kuza Quimp. Bumpler.
Jak ja śpiewam, to mąż mnie chwali, a ja mu współczuję.
On Bricks.
Możecie się jeszcze wymienić numerami.
Serga Blue. Oh, Schmazzle.
Uwodzicielska poza.
Ah.
Dobra, to może teraz go zaprosisz na bal.
Huh.
Czy nie możesz? Czy ty jesteś dalej nastolatką? Tak.
Ba Absu.
Dobra, to ty już go nie zaprosisz, trudno.
Plus.
Ej, idziemy do Hiacynta. Wyjdź wcześniej ze szkoły, też się udasz na jakąś randkę. Przyjechałeś do Tartosy i idź zapukaj do drzwi. Dom piękny. Może ktoś będzie. O, super, idealnie, idź na podryw. Zabawne powitanie. Możesz porozrzucać konfetti z okazji Święta Miłości.
Uh, Darza.
Yafruz. Oh, oh,
Wyrazić uznanie.
oh,
Zapytasz ją, jak minął dzień.
Kisma. Franj Banfa. Kusha.
Hmm.
I może zaczniesz flirtować.
Ginawa. Yabba.
Możesz zadać jeszcze ryzykowne pytanie
Darza. Mwah.
i pochwalić wygląd.
Wombosi?
Jeszcze stworzysz znak zaproszenia na bal maturalny.
Chul. Baranga.
Lenar.
Niku.
Uh, maybe.
Uwodzicielska poza. Co tam jeszcze jest ciekawego?
Ooh, huh.
Przyjazne. Dziel się ekscytacją. Więcej przyjazne. Poproś o pokazanie stroju imprezowego. Możesz ponarzekać jej też na święto.
Uh.
Jest flirciarska, to mam nadzieję, że nie będzie twoich zalotów odrzucała.
Ah, Quexenas. Leonard Palimba.
Oj, teraz jest rozgniewana.
Ah, Fruge.
Neeb.
Ah, ha.
U, ciężka jest.
Ah, Zamboom.
Bula Smurbs Mubna. Thori.
Gane Panayo. Bratzel. Spin.
To może jej jakiś prezent wręcz.
Yeah. Papen.
Książeczkę dla dzieci.
Serpa.
This is Tuma.
Ah. Rebalfa Klobim. Yasmiz Chorg. Sanush Maboon Varric. Pachor.
Entuzjazmuj się wampirami.
Jada Monsa.
Możesz ją jeszcze przeprosić.
Grasha Sapuma. Hakyowi.
Przyjazne.
Limya. Basha Work.
Plotkuj.
No, Lorna.
Zaba.
Neeb.
Schwabe Madarza.
Uh-huh.
E, narzekaj na rodziców.
Unga. Oh.
Babwa.
Wabisu?
Sponge Azul Yaga.
Opowiedz baśń o trollu.
Huh.
Huh?
Yukani.
Idealne. Dla dziwaka.
Arpanoi.
Oh, uh, Vadish.
No dawaj, oczaruj ją.
Hmm. Yes.
Nobi.
Ugh. Ichime.
Oh, Tarzini.
No, no nie. Oj.
Glaspe. Chunky.
Nie odbieraj.
Me what?
Peslame.
Oh.
Ribalda.
A nervous sneeze. Skuna. Misatel.
Przyjazne. Co tu jeszcze można zrobić?
Ah, Abazola.
Pokaż zdjęcia.
Oh my.
Barbahe Grenache. Gaunim Yadavoy. Ho ho ho.
Porozmawiacie o zainteresowaniach.
Hmm. Neeb.
Może nie obejmij,
Yerblik Zardu Fiara.
bo jest nieswoja.
Arba Dofnabatin.
Oj, o co jeszcze można ją zapytać?
Oh. Oh.
Dobrze.
No.
Ow!
Oblish.
Wodzicielska poza.
From?
Jeffel Porme. Ah.
Romantyczne.
Ziwala.
Obejmij.
Smeeb.
Uh-huh.
<laughs> Miss Roy.
Romantyczne. Flirtuj.
Dubzanar? Ha ha.
Ooh.
Oh, Savara.
Publicznie wyznaj uczucia.
<laughs> Mwah.
Bal maturalny.
Dang dang.
Wixon Larna Chanyu Bosh.
Zaproś na bal. I cudownie. Wszyscy mają partnerów na bal. No oprócz Mai, bo ona dzisiaj ma urodziny.
Yasinar? Amsoon Bafatamoy.
Teraz przełączamy się na Matiasa i musisz jeszcze cudownie spędzić dzień z Anastazją. I zapukaj do drzwi. Pocałuj w policzek. Wręczysz jej prezent. Woda sodowa z cytryną.
Yiflamanor?
Może być.
Yakana Namil. Bledo Blofa. <laughs> Fredoy Brepa.
Oho!
Favu.
Oh, Wayab.
Nie wiemy jeszcze o tym.
Mm-hmm. Sherba.
Ha, Brop.
Uh-huh.
Chowa na razie brzuszek, nie widać.
Nibor Viarl Morna.
Jak ojciec tutaj ogląda,
Yeshona. Me.
wy może się gdzieś udacie w bardziej romantyczne miejsce. Podaj do grupy, podejdziecie sobie tu. Ojciec zajęty telewizorem, to się nie kapnie.
Usape. Dirty Sloof. Oh, Vula Epney.
No chodź, Anastazja. I tak, i co tu mamy? Romantyczny nastrój, wręcz kwiaty, mów się na randkę.
Free for best.
Oh. <laughs>
Babu.
Pocałunek z pasją.
Ulak. <laughs> Storm a flame.
Pocałuj w szyję.
Flarman.
Mm.
Romantyczne.
Mm. Saful Karonga.
Ah.
Gdzie jest wręcz róże?
Oh.
Wręcz róże, cudownie.
Zipus Yemu Tib Tib?
Shui.
I romantyczne zaprosisz na randkę.
Kima. Uh-huh.
Takie romantyczne, piękne miejsce w Tartosie. Celebrazioni d'Amor. Jest chyba jedyna restauracja czy jakiś pub w tym miejscu. Idealnie, proszę się przebrać, zmień strój. Gdzie mamy garderobę?
I tam na górze były... Pochlapiecie się nago w tym jacuzzi. Anastazja, mam nadzieję, że też idzie. Gdzie ta Anastazja? Nic, Matias, kąpiesz się na razie sam. Aha, Anastazja gdzieś zniknęła? Dobrze, trudno, to nie będziecie się kąpać razem. Poślij pocałunek, chodź do niej. Usiądziecie razem i rozmawiaj tutaj. Ty się jeszcze przebierz. No już połowa randki minęła, a ta Anastazja
Ah.
się zbugowałaś.
Ah, Dafuni!
No naprawdę, zepsuła się.
Slefnosh? Arbite, Arbite, Blindine.
No cóż, no to chyba Matias musisz randkę zakończyć przed czasem. O, całkowicie się wszystko zacięło, to ja może zapiszę. Trudno. Idziesz do domu spać. Aha, randka się skończyła, to ta się odbugowała. Dobrze, to tak. Ty jesteś śpiący, więc pójdziesz spać. Ty, spoko, ty też idziesz spać. Tutaj też możesz... Nie, ty nie idziesz spać, ty będziesz tort robiła. Ty, Izabela, pielęgnujesz ogród, widzę. Dobrze. A Tomas, nie masz oglądać telewizora, tylko możesz pójść łowić ryby. Albo sprzedaj wszystko. Bo sprzedajesz plony. Dobra. A ty, Maja, idziesz e, szukać tortu. Więcej opcji otwórz. I tort jest. To sobie zdmuchniesz świeczki. Powiedz życzenie. I tak, co ty możesz mieć tutaj? E, kreatywność e, pani Włóczki. Nieprzystępna, samotniczka.
Oh.
A będziesz wesoła. Maja zakończyła naukę w liceum z przytupem, uzyskając dyplom z wyróżnieniem. Długie godziny pracy się opłaciły. Czas zacząć czerpać z nich korzyści. Kiedy Maja podejmie karierę w dorosłym życiu, otrzyma duży bonus do oceny pracy, całkiem jak w liceum.
Washanoi. Oh.
No, ty akurat kariery nie masz zamiaru podjąć. Ty może wystawisz swoje wyplecione już projekty na Plopsy. Też możesz wystawić na Plopsy. I to też. I pójdziesz sobie szydełkować, a nie spać. Zobaczyłam, że jednak nie spać, trzeba się zająć krówką. Sprzątnij oborę. Tutaj też posprzątasz oborę i tutaj posprzątasz kurnik i dopiero wtedy pójdziesz spać. Może ugotujesz coś na zapas? A kiedy jest wręczenie dyplomów? Aha, nie ma kiedy wręczenie. Gdzie te usmażone hot dogi? Tutaj. Jeden hot dog bez sensu. Dobra, to myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Następnym będzie bal maturalny, a ja się z wami żegnam. Cześć!